Każda inwestycja w samorządzie cieszy, raduje, bo zostawiamy po sobie piękny ślad. Robimy to dla naszych mieszkańców, no bo dla nich jesteśmy. W tym przypadku kawałek drogi, bardzo istotny, bo od ósemki koło Krukowszczyzny aż do drogi wojewódzkiej, około 3,5 kilometra. Droga o nawierzchni betonowej, jako że w ostatnich przetargach dajemy możliwość składania ofert dwuwariantowych, albo beton, albo nawierzchnia asfaltowa. W tym przypadku tańszy okazał się beton i dziś świętujemy oddanie drogi do użytku. Cóż, ponad 5 milionów 200 tysięcy wartości całego przedsięwzięcia, około 5 milionów dofinansowania z budżetu państwa, resztę wkład własny naszego skromnego budżetu gminy Korycin. To była właściwie droga gruntowa. W tej chwili mamy już drogę o nawierzchni, no w tym przypadku betonowej, więc zupełnie inna przejezdność, zupełnie inaczej to wygląda. Będzie służyła, już służy mieszkańcom, ale również podróżującym, skracającym sobie drogę, omijając na przykład Korycin.